Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. www.aquaparkkutno.com.
Już jest nowy numer gazety lokalnej. W numerze m.in. finansowa afera w Kutnie, poszły przekręty na grube miliony. Syrenka promuje Kutno, kultowe auto powraca w wielkim stylu. Wyjątkowa wizyta w Kutnie, Kaczyński przyciągnął tłumy. Do tego największa kutnowska giełda pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw, cena złoty 99.
Drodzy wyborcy, od lat jestem blisko Was. Znam Wasze problemy i zawsze możecie na mnie liczyć.
Kamera stop. Mamy.
Można wiele obiecać, jednak nic z tym nie zrobić. Ale czy rzeczywiście o to chodzi? Aby skutecznie działać, przede wszystkim trzeba umieć słuchać. W prawdziwej przyjaźni słowa są zbędne. My rozumiemy się bez nich. Czerpiąc z doświadczenia seniorów, ze spokojem patrzymy w przyszłość. Bezpieczną przyszłość. Przecież ty też kochasz Polskę.
Danuta Ewa Zakrzewska, kandydatka do Senatu RP.
Dlaczego do Senatu? Ponieważ chcę zapewnić równe szanse rozwoju dzieciom i młodzieży, godne życie osobom starszym i potrzebującym pomocy. Zamierzam brać udział w tworzeniu dobrego prawa w najlepszym interesie regionu i kraju. Kompetencje i doświadczenie pozwolą mi aktywnie uczestniczyć w działalności Senatu. Dziękuję za zaufanie i każdy oddany na mnie głos. Danuta Ewa Zakrzewska.
Materiał sfinansowany przez KW Platforma Obywatelska RP.
Przemysław Błaszczyk wraz z żoną Moniką wychowuje syna Maksymiliana. Jest absolwentem Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Od 15 lat prowadzi rodzinne gospodarstwo rolno-hodowlane. Od 2007 roku pełni mandat senatora Rzeczypospolitej Polskiej.
Przyszłość swoją i swojej rodziny związałem z naszym regionem. Tu żyję, wychowuję swojego syna, pracuję i spędzam wolny czas. W Senacie Rzeczpospolitej Polskiej pragnę nadal być Państwa reprezentantem. Dlatego 25 października proszę o Państwa głos.
Miasto budzi się z naszymi marzeniami.
25 października zdecydują Państwo o wyborze nowego składu parlamentu. Nie jest tak, jak przedstawiają to media, że mają Państwo wybór między mafią a sektą, o czym śpiewa Kazik Staszewski. Jest alternatywa. Tą alternatywą jest lista wyborcza Kukiz 15, którą w naszym okręgu mam zaszczyt otwierać. Moim hasłem wyborczym jest postawmy na Polskę.
Ja też stawiam na Polskę, dlatego będę głosował na pana Tomasza Rzymkowskiego.
Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, Kamila Samojło. Dzisiaj mamy środę, 7 października, a imieniny obchodzą Justyna, Marek, Stefan i Tekla. Zaczynamy wiadomości dnia. Prokuratura rejonowa w Kutnie nie zgadza się z wyrokiem łódzkiego Sądu Okręgowego, który we wrześniu uniewinnił Alicję K. Do Łodzi trafiła już apelacja w tej sprawie. Przypomnijmy, że 20-latka w marcu ubiegłego roku w Sójkach zasztyletowała 32-letniego mężczyznę. Zdaniem sądu działała w obronie koniecznej i jej ciosy podyktowane były zamachem na jej wolność i zdrowie, jakiego dopuścić się miał zamordowany. Stowarzyszenie Historyczne Pułk 37 wraz z pracownikami Muzeum Regionalnego w Kutnie i osobami zaprzyjaźnionymi poszukiwali pozostałości z czasów II wojny światowej na terenie Parku Traugutta. Celem poszukiwań było odnalezienie urn wypełnionych ziemią z pól bitewnych z czasów II wojny światowej oraz aktu erekcyjnego zakopanych przy odsłonie pomnika ku czci żołnierzy Wojska Polskiego poległych w bitwie nad Bzurą we wrześniu 1939 roku. Czy udało się coś znaleźć? O tym na KCI. Po kilkumiesięcznych bojach podczas dzisiejszej rozprawy w Sądzie Rejonowym w Kutnie zapadł wyrok w sprawie pomówienia Krzysztofa Debicha przez Konrada K. Radny powiatowy został uznany za winnego. Dziś w Sądzie Rejonowym w Kutnie zapadł nieprawomocny wyrok z oskarżenia prywatnego Krzysztofa Debicha o pomówienie przez Konrada K., radnego powiatowego. Przypomnijmy, sprawa dotyczy okresu, w którym Debich był prezydentem Kutna. Sędzia Dominik Barański nie miał wątpliwości, że radny podczas jednej z sesji Rady Powiatu pomówił Krzysztofa Debicha i uznał winę byłego wicestarosty Konrada K.
Oskarżonego Konrada W ramach zarzucanego mu czynu uznaje za winnego tego, że w dniu 28 listopada 2014 roku w Kutnie podczas pierwszej sesji Rady Powiatu w Kutnie pomówił oskarżyciela prywatnego Krzysztofa Debicha, że jest on osobą skazaną, co mogło poniżyć go w opinii publicznej i narazić na utratę zaufania potrzebnego dla zajmowania stanowiska starosty kutnowskiego.
Sąd odstąpił od wymierzenia kary oskarżonemu, orzekł natomiast nawiązkę w kwocie 1000 zł na rzecz Hospicjum Kutnowskiego, podanie wyroku do publicznej wiadomości na łamach dwóch lokalnych gazet i portali internetowych oraz 1800 zł zwrotu kosztów procesu na rzecz oskarżyciela.
Jesteśmy częściowo zadowoleni z tego wyroku, ponieważ nie potwierdziła się większość z postawionych w akcie oskarżenia okoliczności. Natomiast oczywiście w pozostałym zakresie złożymy wniosek o pisemne uzasadnienie tego orzeczenia i dalsze decyzje będziemy podejmować po analizie tego uzasadnienia.
Czyli rozumiem, że dzisiejsza rozprawa nie była tą ostatnią.
Wszystko na to wskazuje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie Konradzie, ja chciałam zapytać jeszcze, nie łatwiej było przeprosić?
Pani redaktor, jeżeli chodzi o tą całą sytuację, proszę zauważyć, że tu sędzia podniósł kilkakrotnie skazany, skazany. I ja muszę jeszcze raz
Wolałbym, żeby nie komentować w mediach okoliczności dotyczących sprawy, tak, i objętych postępowaniem. Także na chwilę obecną myślę, że taki komentarz musi wystarczyć do prawomocnego zakończenia się sprawy.
Zadowolenia z wyroku sądu nie kryje starosta Krzysztof Debich. Poczeka jednak, jak wyrok ten się uprawomocni.
Jestem usatysfakcjonowany przede wszystkim uzasadnieniem sądów tej całej sprawy, która się toczyła przez lata przeze mnie. Tak to jest z ludźmi publicznymi, że łatwo się rzuca oskarżenia, a potem gdzieś w didaskaliach w gazecie drobnym druczkiem jest pokazywane, że ktoś jest uniewinniony. Mam nadzieję, że ta sprawa zakończy tą sprawę sprzed lat, bo pokazuje, że byłem niewinny.
A jak pan Konrad Kłopotowski wraz ze swoim obrońcą złożą apelację, co wtedy?
To będzie dalej rozważał sąd i czekam spokojnie na dalszą rzecz, bo tu jest ważne to określenie w tej mojej sprawie. Nie byłem skazany.
Można zgłaszać kandydatów, którzy utworzą nową powiatową społeczną radę do spraw osób niepełnosprawnych. Głównym celem rady będzie opiniowanie projektów czy inspirowanie przedsięwzięć związanych z problemami i potrzebami niepełnosprawnych.
Starosta kutnowski Krzysztof Debich powoła nową powiatową radę do spraw osób niepełnosprawnych.
Jest to taki organ doradczy i opiniotwórczy dla starosty i też dla Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Między innymi Rada będzie się składać, tutaj warto podkreślić, z 5 członków. Kadencja tej Powiatowej Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych przy Staroście Kutnowskim trwa 4 lata.
Rada ma inspirować rozmaite działania, programy czy projekty dotyczące osób niepełnosprawnych, a także opiniować uchwały Rady Powiatu związane z niepełnosprawnymi. Czy to będzie główna jej funkcja właśnie opiniotwórcza?
No, po to właśnie są to organy kolegialne. Warto podkreślić, że możliwości zgłaszania kandydatur mają organizacje pozarządowe, mają fundacje, ale też przedstawiciele jednostek samorządu terytorialnego, krótko mówiąc osoby, które na co dzień zajmują się też problematyką osób niepełnosprawnych.
Takie zgłoszenia można składać do 20 października. Kandydat do Rady powinien być związany z szeroko rozumianą działalnością związaną z osobami niepełnosprawnymi.
Dobrze by też było, żeby ta osoba miała doświadczenie już w pracy z osobami niepełnosprawnymi, czy zajmowała się tematyką osób niepełnosprawnych.
Zgłoszenia należy dostarczać do Starostwa Powiatowego w Kutnie przy ulicy Kościuszki 16, a szczegółowych informacji udziela Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie.
W czwartek w Kutnowskim Domu Kultury wielka gala obchodów Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego. W tym dniu chodzi przede wszystkim, by być razem, czyli by łączyć ludzi zdrowych i ludzi chorych. A jak się okazuje, granica między jednymi a drugimi jest bardzo płynna.
Już wkrótce obchodzić będziemy Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Cały październik jest poświęcony osobom, które borykają się z problemami zdrowia psychicznego.
Ten dzień jest dlatego tak ważny, że należy podkreślić istotę samego zdrowia, samej psychiki człowieka, bowiem dzisiaj większość z nas uważa się, że jesteśmy osobami zdrowymi. Jutro może spotkać nas jakieś nieszczęście, tragedia, choroba i nagle stajemy w obliczu tego, że się załamujemy.
Pęd świata, coraz szybsze tempo pracy, a wreszcie samotność to tylko niektóre sytuacje, które wpływają na nasze zdrowie psychiczne. Często szukamy pomocy, ale niestety jest już zbyt późno.
Często jest to za późno. Dzisiejsze życie jest w takim strasznym galopie, że jesteśmy zaganiani, nie prowadzimy właściwej profilaktyki życia. Jest dużo sytuacji stresowych, które pomału powodują to, że stajemy się nieodporni. Jedni oczywiście, którzy są mocni w systemie psychiki, dają sobie z tym radę. Dużo ludzi niestety, ale ma różne symptomy objawów różnego pogorszenia stanu psychicznego.
Często również pierwszą pomocą przy symptomach np. depresji staje się wspólnota, ruch, aktywność czy najzwyklejsze spotkanie z rodziną bądź przyjaciółmi.
To wszystko pomaga nam odstresować się, pomaga nam w organizacji naszego życia. W tej gonitwie należy się zastanowić, czasami zwolnić i zastanowić się nad własnym życiem, żeby nas nie spotkało to, co właśnie dzisiaj jest skierowane do ludzi, którzy są już chorzy.
I żeby się dowiedzieć coś na ten temat więcej, gdzie w takich przypadkach można się udać, gdzie szukać pomocy. Dzisiaj zapraszamy na jutrzejszy dzień, gdzie będzie dużo na ten temat pogadanek.
Właśnie w czwartek w sali Kutnowskiego Domu Kultury uroczysty finał obchodów Dnia Zdrowia Psychicznego. Wystąpi zespół November Project, a także podopieczni Domu Samopomocy w Kutnie i blisko 15 innych ośrodków. W tym roku Dzień Zdrowia Psychicznego odbywa się pod hasłem Karnawał Kultur.
Paweł Kulaga, wszechstronny tancerz z Kutna, bierze udział w programie Mam Talent. Kiedy będzie go można zobaczyć, o tym w materiale filmowym. Paweł Kulaga, instruktor zespołów reprezentacyjnych hip-hop oraz modern jazz w szkole tańca Street Dance Studio, pojawi się w programie Mam Talent na antenie TVN. Utalentowany tancerz zaprezentuje się razem ze swoją partnerką Iwoną Drzymałą podczas castingu, a emisja odcinka z jego udziałem odbędzie się w sobotę o godzinie 20. Zapraszamy wszystkich przed telewizory. Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy pochmurno, temperatura 5 stopni w Kutnie, 2 w Łowiczu i 3 w Łęczycy, ciśnienie wyniesie 1011 hektopaskali. W dzień przeważnie słonecznie, temperatura 12 stopni w Kutnie i Łęczycy i 13 w Łowiczu, ciśnienie wyniesie 1011 hektopaskali. W nocy bezchmurnie tylko w Łowiczu, temperatura 0 stopni w Kutnie i Łowiczu i 1 w Łęczycy, ciśnienie wyniesie 1011 hektopaskali.